Siemanko, witam wszystkich w drugim sezonie kariery Dynamo Zagrzeb. Powracamy do naszych zmagań. Przypominam, gramy oczywiście w Lidze Włoskiej. Zanim to oczywiście wybrałem yy, przedsezonowy turniej, w którym się zmierzymy. Oceniono nas, jak widać tutaj, generalnie pozytywnie, więc bardzo dobrze. Na razie nie jest aż tak źle. Dobra, tutaj od razu zatrzymamy, żeby yy, wiadomo, móc dokonać treningów. Od razu ustawimy, żeby oni się już rozwijali od razu. Myślę, że jednak Boadu dalej trzeba go rozwijać. Spróbujemy też Bogę rozwijać trochę. Oprócz tego Marina też. Pomocnicy tutaj też jest dopiero w ogóle zabawa. No to ten Iwanuszek niech będzie. I na obronie ten Gvardiol. Okej. Nasz zestawik przygotowany jest. Także już niech ćwiczą. My zaraz się zastanowimy nad tym, kogo kupimy. Mamy tyle właśnie pieniędzy, dwadzieścia cztery miliony. Także coś tutaj można by było podziałać, myślę. Najbardziej zastanawiam się, czy nie sprzedać sobie Teofilka Terim, kluczowy środkowy obrońca, ale już stary. A właściwie można by było go sprzedać i kupić kogoś sensownego. Chociaż myślę nie, może lepiej... No oczywiście o ataku to nie myślimy, bo atak to wiadomo. Livaković póki co nie dostałem żadnych ofert za niego, no to nie będziemy go z zespołu wypychać. Ale dobra, wracając do naszych transferów, myślę o lewym obrońcy przede wszystkim. Trzeba tylko ich tu posortować może najpierw. Dajmy z dwadzieścia dwa lata. I coś tu się zaraz wyszuka. Tylko tutaj jaki transfer byłby w miarę dobry, a jednocześnie też realny. Bo oczywiście takich szukamy, myślę o Ait-Nouri, o. To jest zawodnik, który byłby ciekawy. No chyba, że tu kogoś jeszcze znajdę, ale już raczej wątpię. Takiego, co by mnie zainteresował.
Yy. Dobra. Chyba już dajmy spokój. No, dajmy spokój z tym już. Spróbujemy kupić tego Aita Nuriego, zobaczymy, jak on tam się prezentuje. I czy damy radę go kupić. Na razie pierwszy mecz towarzyski. No to Klelowicz zagra, Kądzior. Przede wszystkim ci, co są niezadowoleni. A niezadowoleni jest większość zawodników, niestety tak to jest. Po pierwszym etapie. Co no, jakiś Josipowicz mamy, młody zawodnik. Dobra, jedziemy z Werderem. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Niestety źle, bardzo źle. Co by to nie powiedzieć, jest tragicznie. No dobra, to tylko mecz towarzyskie, także tam, jak, jak widzieliście, na pewno zespół nie był wystawiony najlepszy. Więc nie oczekujmy nie wiadomo czego. Już za chwilę ostatni, jeszcze mecz z Copenhagen, jeszcze będzie chyba jeden bodajże. Dobra, tutaj na razie coś opuścimy. Jeszcze czekamy oczywiście na raport tamtego zawodnika z Angers. Zanim to Hoffenheim też przegraliśmy. No, może wystawmy jeszcze w sumie najlepszy zespół na Legalę, zobaczymy, jak to wtedy tak zadziała. Jeżeli tutaj wystawimy naprawdę potężną jedenastkę, coś takiego niech będzie. Zadziała, mam nadzieję. Teraz zobaczymy. Tak jest, cztery zero wygrywamy. No ale oczywiście i tak chyba wpadliśmy z turnieju. Tak jest. No trudno. Już za chwilę będzie pierwszy mecz w Copa Italia. Ostatni nasz występ w Copa Italia zakończył się bardzo źle, bo odpadliśmy od razu ze Spal. Więc trzeba liczyć, że teraz po prostu będzie lepiej. Dobra, tutaj coś na razie jakieś problemy wystąpiły, to na razie odpuścimy to. Czekamy na ten mecz. Dostajemy kurcze oferty, zaraz zobaczymy, jak one tam się prezentują tędy, bo otrzymane oferty za Jeremy Boga jest mało jeszcze. Myślę, że możemy tutaj coś więcej później ugrać. Dobra, jak ten Ait Nouri, czy tutaj już coś wiadomo, jeżeli chodzi o jego? Eee, tak się zastanawiam, tu parę napastników. Ait Nouri jeszcze jest, to nic o nim nie wiadomo. Ale niedługo się dowiemy oczywiście. Już się dowiedzieliśmy.
I on tutaj wygląda tak, siedemdziesiąt dwa overalla. No, zakupimy go, myślę. Tani zawodnik, a młody i perspektywistyczny. Tak więc od razu sześć milionów na początek, myślę, dam. Chociaż, a może gdybyśmy dołożyli im naszego lewego obrońcę? Tak myślę. Tego Leowacia? Znaczy, jak oni tutaj zareagowali na to. Nie, nie potrzebują go niestety. No może tego by woleli. O. Jest słabo, na razie się z nimi negocjuje. No ale powiedzmy, że za cztery plus ten zawodnik to byłoby sensownie. No ale oczywiście bez procentów sprzedaży. Więc sto. No jeszcze to zbijemy, myślę. Tak sensownie. czterysta. Kurczę, to się nie chcą przekonać na transfer. Może cztery i pół. Tak jest, cztery i pół się zgodził, także fajnie, że to wyszło, a jednocześnie też wymieniając zawodnika, dzięki temu nasz budżet na pensję tak nie ucierpi i od razu pozbędziemy się tegoż zawodnika. Możemy dać mu rotacyjne, bo on się może zgodzić na rotacyjne. Nie, nie zgodził się. No to damy mu ważne w takim razie. Kontrakcik oczywiście na pięć lat. Klauzuli też myślę, że nie ma na razie co dawać. No zobaczymy, jak zareaguje na pasek dziesięć tysięcy i sto tysięcy premii, może tak na dobry początek. I się zgadza, także fajnie, dopięliśmy już transfer. Skoro tak dobrze idzie, to myślę jeszcze o jednym zawodniku do zakupu by się przydał. Andersen na przykład. Andersen, spróbujemy. Zaoferujemy im Teofil Catering może jeszcze dodatkowo. No zaraz zobaczymy, jak na to zareagują. On jest warty pięć milionów. Chcą go na pewno, ale... No ja myślę, że tutaj jedenaście to to może byłaby sensowna suma. Jeżeli chcemy z nim porozmawiać. Kurczę, oni coś nie chcą do końca się przekonać, coś czuję, że źle wyjdę na tym transferze. No dobra, jedenaście. No. Ciężko idą te negocjacje. Dobra, dwanaście w takim razie. No dobra, jeszcze pomyślą, okej. No to na razie odpuszczamy transfer i przechodzimy tam dalej. Bo chcemy jeszcze oczywiście zagrać meczyk w pucharze.
Lewaczek chcą, ale już dobra, już niech zostanie. Powiedzmy, że chce zostać. A, o Andersena się odezwali, już tutaj zaraz przechodzimy. Yy, nie, może spróbujemy bez niego, ja bym próbował w takim razie, no. Skoro tak się upierają. Aha, nie mogę już bez niego, no dobra. To trzynaście w takim razie chociaż. No niestety coś się upierają bardzo, dobra, trzynaście i pół. No to już i tak jest lekkie przepłacenie, uważam. No ale może się zwróci, mam miejmy nadzieję. Okej. No ale dobra, niech będzie kluczowy. Niech będzie cztery lata. Myślę, że to jest to w miarę realny transfer, ponieważ z tego co ja wiem, to Andersen jest na wylocie z Olympique Lyon. Więc będzie to transfer w miarę realny. A my mamy tutaj potencjał w tej chwili na europejskie puchary. Także, także myślę, że jest to w miarę realne. Także dwa wzmocnienia doszły do nas w zespole. Kurynowi zostanie. My już za chwilę dotoczymy się do ostatniego meczu. Znaczy no pierwszego i ostatniego, tak na dobrą sprawę, stawkę w tym odcinku. Będzie to po prostu mecz z Perugią. Jestem po prostu ciekaw, jak my sobie tam poradzimy. No, myślę, że Moro też zostanie. Nie ma co ich też tak sprzedawać na darmo za dużo. Raport o juniorach na razie nas chyba średnio interesuje. Chociaż sobie zobaczymy, co tam u juniorów słychać. I po prostu poprzenosimy tych kluczowych zawodników. No dobra, weźmiemy tego, tego i może tego. Resztę podrzucam później, już poza odcinkiem, żeby było sprawniej. Już za chwilę się dotoczymy do tego meczu, właśnie mówię, z Perugią. Będzie to, tak jak też mówiłem, ostatni mecz w tym odcinku. Po tych trzech towarzyskich. Badu się, jak widać, rozwinął na osiemdziesiąt overalla. Także zaraz tutaj przejdziemy do tego meczu. O, już jest. Kurze chce zagrać. No dobrze, damy mu zagrać, niech będzie. Chyba ostatnio też zagrał, ale to się źle skończyło dla nas. No ale już niech tam będzie.
Wyjdziemy takim składem, bo po prostu nie chcemy tego przegrać. No bo szkoda już byłoby zakończyć rozgrywki na tym etapie. No i zobaczmy, jak to wyjdzie. jeden zero. No ale zawsze zwycięstwo. Także no, my już kończymy ten odcinek. Ja już dziękuję wszystkim za uwagę. Cześć!